I moi drodzy, witam was wszystkich na warsztacie, jest godzina dwudziesta, czyli zamykamy listę uczestników naszego fajnego konkursu, w którym do wygrania są dwie pojedyncze wejściówki na super koncert w hali Podpromie w Rzeszowie już w tą sobotę. Gwiazdy polskiej muzyki estradowej będą śpiewały piosenki Krzysztofa Krawczyka. Wygrywa jeden komentarz, a zasady były bardzo proste. Wystarczyło w komentarzu oznaczyć osobę, z którą by się chciało tam być. Na koncercie zaśpiewają między innymi Justyna Steczkowska, Kasia Moś, Andrzej Piaseczny, e, Michał Szpak i wiele, wiele, wiele innych e, naprawdę bardzo fajnych e, gwiazd, e, polskich gwiazd estradowych. Tak więc bardzo fajna impreza. E, Wycięliśmy, pocięliśmy, proszę bardzo, pocięte są cała lista uczestników. Wysypię, żeby nie było, że ściemniamy. Jest tutaj ponad trzydzieści osób, więc wkładamy. Tradycyjnie u nas wkładamy do kufelka po piwie. I mieszamy, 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 żeby nie było lipy. Ja nawet nie patrzę, żeby ktoś nas nie posądził, że tu jakieś wały. I uwaga, uwaga, kto jest tym szczęśliwcem? Tu wypadło, to wpadło.
Kamil Ziarnowski. Uwaga, uwaga, Kamil Ziarnowski, gratulacje, wygrywasz e, wyjazd w sobotę już na super fajny e, koncert. E, moi drodzy, co wam mogę powiedzieć? E, subskrybujcie nasz kanał, tam gdzieś na dole e, jest subskrypcja, jest dzwoneczek, gdyż przed nami jest, zbliża się okres festiwalowy, koncertowy, więc na naszym, e, w naszym studiu będą e, jeszcze dużo rzeczy do wygrania, dużo biletów, wejściówek, a zresztą ci, którzy już subskrybują, wiedzą, że u nas lipy nie ma. Tak więc e, do zobaczenia niebawem w naszym studiu.